Cześć, z tej strony Yarpenn. Witajcie na moim rowerowo-krajoznawczym vlogu, którego główną tematyką jest życie, jazda na rowerze i wędrowanie po terenie Szwajcarii, ale i nie tylko. Znajdujemy się w tym momencie w Bernie, pod którym mieszkam, i celem dzisiejszej wycieczki jest dojechanie do miasta Solothurn, a potem zobaczymy Solothurn, inna nazwa Solura. O właśnie, rowerzysta przejechał na czerwonym. Mamy czternastego października, godzina mniej więcej czternasta trzydzieści, temperatura dwadzieścia do dwudziestu dwóch stopni. Jest bardzo ciepło. Nie wiem, czy to nie jest rekordowa jesień w ogóle, jeżeli chodzi o Szwajcarię. No i jak widać, jadę na krótko. Jest cieplutko, ale wiaterek też jest chłodny przy większych prędkościach, więc trzeba uważać. Dojeżdżam do centrum Berna, sapię, bo jest pod górkę, i będę przejeżdżał przez całe centrum w stronę Solothurn. Dzisiejsza wycieczka nie jest wskazywana poprzez G P S a. Nie przygotowałem sobie trasy, więc jedziemy troszeczkę na czuja. Będziemy drogi szukać. Mniej więcej spojrzałem tylko na mapę, gdzie mam jechać, ale tak dokładnie to się dopiero okaże. Póki co jedziemy na Münchenbuchsee, gdzie już kilka razy byłem. Właśnie przejechałem koło tablicy, która pokazała, że jestem tysiąc dwieście pięćdziesiątym trzecim rowerzystą dzisiaj, przejeżdżającym właśnie tutaj przez to centrum. Także jest to całkiem sporo, chyba czerwone, także się zatrzymamy. Dokładnie przed sobą macie w tym momencie dworzec główny w Bernie. Idealne centrum, skąd można dojechać w każde miejsce w regionie. Powiem wam, że tak się zatrzymałem na tym słońcu. Jest niesamowicie ciepło. Wiaterek jest chłodny, ale temperatura wysoka i te promienie słońca jeszcze dają czadu. O, czerwona fala. E, I no gdyby tak było troszeczkę mniej słońca, może ze dwie, trzy chmurki, to bym powiedział, że jest to idealna temperatura, idealne warunki pogodowe do jazdy na rowerze. Chyba o lepszym nie mógłbym prosić. No tutaj pani sobie też troszeczkę oszukała, nie pierwsza, nie ostatnia. O ile Szwajcaria jest praworządnym krajem, tak rowerzyści bardzo często przymykają tutaj oczy na przepisy ruchu drogowego i jeżdżą tak, jak im się podoba. Po prawej stronie jest stojaki na rowery.
Bardzo dużo osób przyjeżdża z rowerami tutaj do pracy, albo tu na miejscu porusza się rowerem, bo dojeżdża gdzieś e, z satelit dookoła Berna, czasami nawet ponad sto kilometrów. Niektórzy z Zurychu dojeżdżają, z Bazylei, a tutaj rowerzysta zadziwiająco powolny. No panie, bo hamulce spala. Jedziemy, jedziemy. Pompuj, pompuj. Ja tu muszę gdzieś zaraz w lewo skręcić. Rączka. Zmieniamy pasy, patrzymy do tyłu, bo jest to dosyć niebezpieczne miejsce. I kierujemy się na Biel. Odcinek, po którym się teraz poruszamy, jak widać, został odnowiony i był on odnawiany dosyć długo, bo ponad rok. Niestety jest tutaj takie dosyć wąskie gardło, które dosyć długi czas ograniczało mi rowerowe wyprawy na, do, idealnie na północ Szwajcarii i musiałem wybierać drogi alternatywne, które niestety też było trochę w górę, trochę w dół, więc było trudniej. A teraz, jak widać, jest dosyć płasko, nawet delikatnie z góry. Przewyższeń dzisiaj nie będzie dużo. Prędkość dwadzieścia osiem do trzydziestu kilometrów na godzinę, tętno sto czterdzieści i jedziemy dalej. Bardzo fajny, duży pas dla rowerów z boku. Można sobie spokojnie jechać. No i dojeżdżam do ronda. Tutaj normalnie w tygodniu jest gigantyczny ruch i korki. Natomiast w weekend, jak widać, pojawiają się tylko sporadyczne auta. O, nawet jest znak, szlak rowerowy sześćdziesiąt cztery prowadzący do Münchenbuchsee. No i jeszcze kawałeczek leniwej, prostej, lekko nudnawej drogi i będziemy skręcali gdzieś tam w prawo. piętnasty kilometr. Zjechałem z głównej drogi na szlak rowerowy, jak mi znaki pokazały. No i ruch się jeszcze bardziej zmniejszył i zaczyna się robić naprawdę przyjemnie. Ale sobie drogę wybrałem. Kompletnie nie wiem, gdzie jestem. Jakieś spore posiadłości, stadniny, duże domy chłopskie. I chyba zaraz będzie droga w dół. Po lewej stronie Münchenbuchsee, na wprost coś tam. No i będziemy skręcali gdzieś tam w prawo. No i znowu w dół, to mi się podoba. I zaraz chyba będziemy przejeżdżali nad autostradą.
Nie wiem, czy widzicie, po lewej stronie grusza, przed chwilą była druga. W powietrzu unosi się zapach fermentujących owoców. Z bardzo wielu drzew owoce kompletnie nie są zbierane. Wszystko opada. Teoretycznie niby można zbierać, ale jak zaczniesz zbierać, nagle pokaże się rolnik i powie, że to jego i problem. Ale sam nie zbierze. Jeszcze górka, jeszcze kawałek. Gdzieś tam jest szczyt. Nie wiem, na ile to widzicie, ale przed chwilą wyprzedził mnie tandem. Zobaczymy, jak z górki będzie. Senno sto sześćdziesiąt. Ja, masakra, ale ciepło. czternasty październik, przypominam. Zuzwil. Co oznacza, że jestem na dobrej drodze. A tak w ogóle, wiecie, jest niedziela. Oczywiście ruch na drodze jest mniejszy, co jest fantastycznym plusem, ale w niedzielę, jeżeli bierzecie ze sobą mało, robicie sobie na przykład jakąś taką rundkę pięćdziesiąt kilometrów na jednym bidonie, albo jakieś takie do stu kilometrów i chcecie gdzieś coś po drodze zjeść albo kupić coś do picia, bo nic ze sobą nie bierzecie poza e, kartą albo jakąś kasą, to musicie uważać, bo w niedzielę bardzo często wszystko lub większość jest zamknięta i trzeba dokładnie wiedzieć, gdzie się zatrzymać, żeby można było sobie coś kupić. Szczególnie na takich trasach jak ta, gdzie od stacji kolejowych, od linii kolejowych jesteśmy odsunięci i nie ma tak łatwo dostępnych całodobowych automatów. O, i znowu jakieś sady, jabłka, mnóstwo spadów. Fajnie by było, jakby teraz za tym horyzontem pokazało się Morze Bałtyckie. Dawno nie byłem. A jednak za horyzontem nie było Morza Bałtyckiego, tylko Jura. Kolejne pasmo górskie Szwajcarii. dwudziesty pierwszy kilometr, sto osiemdziesiąt sto dziewięćdziesiąt metrów do góry, dwieście dwadzieścia w dół. Także na razie równiutko prawie, a miało być delikatnie z górki. Może jeszcze będzie, bo generalnie tamte tereny na wprost znajdujące się przed Jurą są one najniżej położone i tam też znajdują się duże jeziora. Bielersee, Neuchâtelsee i coś tam jeszcze, Murtensee chociażby, ale przyjemnie. Jaka masakra. Jak ja się cieszę, że ja dzisiaj na rower wyszedłem. A miałem zostać w domu. Halo!
A tutaj wam teraz pokażę coś, o czym jeszcze nie mówiłem na kanale. Jeżeli zdarzy się taka akcja, że macie sytuację podbramkową i trzeba kwiaty kobiecie zanieść, a kwiaciarnie wiadomo w niedzielę zamknięte. Czasami przy kwiaciarniach są automaty, ale te, no jakość tych kwiatów świeżość jest taka, powiedzmy sobie, dyskusyjna. To możecie przyjść w takie miejsce jak tu. Proszę bardzo. Blumen selbst schneiden. Samodzielnie ścinacie sobie kwiaty. Tutaj są ceny. Dalie, gladiole, dalie, tak. Ceny są podane. Później, później monety dajecie tutaj. No i idziecie sobie ścinać. Proszę bardzo, tam macie kwiaty. Wszystko jest świeżutkie, no bo wiadomo, jeszcze rośnie. Tutaj są słoneczniki na dole. I tutaj coś dodatkowego, dynie. Dynie są bardzo popularne w Szwajcarii. Ja nie jestem do nich przekonany. Wielkość. Przykładam rękę, proszę bardzo, osiem franków, czternaście pięćdziesiąt, czternaście pięćdziesiąt z tyłu, trzy franki. No i tutaj też macie taki ładny, o, frank dwadzieścia. Ceny podane oczywiście, ceny szwajcarskie. Halo. O, czyżbyśmy zjeżdżali do lasu? Aha, ha. Ja widzę, że ja tu dzisiaj za mało baterii wziąłem. Ja sobie tak myślę, czterdzieści kilometrów. No to przecież dam radę na jednej baterii w kamerze i do gimbala. A tu widzę, że to chwilę, co chwilę coś się fajnego pokazuje. Jest chyba delikatnie w dół, tak coś mi się wydaje. Ale piękna droga. Muszę patrzeć cały czas na mapę, czy mi nagle jakiś duży zakręt się nie pojawi, jak mam większą prędkość. A i tak pewnie tego nie słyszycie. No właśnie, jest i zakręt. I to ostry. W takich zacienionych miejscach trzeba bardzo uważać, bo teraz już, już na jesień, e, gdy się powoli zbliża zima, w zacienionych miejscach macie bardzo często wilgoć. Chyba to obiecane w dół właśnie teraz tak troszeczkę jest. Ale tam widzę na wprost chyba będzie górka, ale o ile pamiętam mapę tak z głowy, to chyba będziemy tą górkę brali z boku.
No i znowu czeka mnie mały podjazd. Na razie podjeżdżamy rozpędem. No i rozpęd się skończył. dwudziesty piąty kilometr. Jeszcze jakieś dwadzieścia do Solothurn. Patrzcie po prawej stronie, znowu całe pełne jabłonie. Aż się prosi, żeby tak jabłuszko z drzewa zakazanego zerwać. I lecimy w dół. No i dojeżdżam do Limpach i zaraz będziemy szukali skrętu w lewo. Teoretycznie mapa mi pokazuje, że już do jednego dojeżdżam, ale jest to droga gruntowa, więc będę... A nie, jednak asfalcik. No i taki nawet dosyć ciekawy, bym wam powiedział. Kurde, a może zawrócę? A co tam? No i patrzcie. I teraz będę dojeżdżał tam, na skraj lasu, na wprost. I skręcam w prawo. I wzdłuż tego lasu, a pagórki trochę w górę, trochę w dół. I te pagórki będą mnie już powoli prowadziły do Solothurn. Ło, ale tu stromo. Halo. O, proszę bardzo. Dobrze pojechaliśmy. Na Solothurn w lewo, czyli tą drogą, którą teraz jedziemy. I właśnie w tym momencie trzydzieści kilometrów pyka na liczniku. Szkoda, że te przystanki autobusowe nie mają ławeczki, tak jak to normalnie bywa. Bo bym sobie już dawno jakąś przerwę zrobił. A tak to każą jechać, jechać. Solothurn trzynaście kilometrów. trzynaście kilometrów do celu. Fantastycznie. Póki co średnia dwadzieścia trzy i trzy dziesiąte kilometra. Jak na mnie całkiem przyzwoicie. Właśnie opuściłem kolejną wioskę, która się nazywała nie wiem jak, bo Kyburg to jest następna wioska. Aetingen. I znowu brak żadnej ławeczki. Jak tak dalej pójdzie, to ja w Solothurn dopiero będę coś jadł. I lecimy dalej. Fajny zjazd, trzydzieści pięć na godzinę. Nie muszę pedałować, a może troszeczkę. Dzisiaj mnie minęło może ze dwadzieścia samochodów na trzydziestu kilometrach. Także można powiedzieć, że cała ta droga tutaj, wszystko jest dla mnie. No i kilku innych kolarzy, którzy mnie oczywiście wyprzedzili.
Prawie trzydzieści cztery kilometry. Wreszcie znalazłem ławeczkę na skraju lasu. Para staruszków sobie siedziała, odpoczywała. Jeździli na rowerach elektrycznych, a jakie czterdzieści pięć pięćdziesiąt kilometrów. Chwila rozmowy. Całkiem przyjemnie pojechali dalej. Akurat miałem kamerę wyłączoną. A nie będę wszystkiego nagrywał. Zostało parę kilometrów do Solothurn, tam się jeszcze pokręcimy, może dobiję do pięćdziesięciu i będę wracał pociągiem. Spróbuję złapać taki, którego jeszcze nie widzieliście na kanale. Dojeżdżam też do nici kolejowej, kolei R B S, którą być może będę wracał. Zobaczymy, który pociąg będzie szybciej. Eee, chociaż R B S pociąg będzie na pewno jechał wolniej, bo się zatrzymuje w każdej wiosce. A to co? Objazd. Skoro w prawo, no to w prawo. Siup. I ten cały pas tutaj jest mój. To wszystko moje. Oj, będzie jechał pociąg. A ja się tak ładnie rozpędziłem. No panie, jak to tak? Raz na pół godziny jedzie i akurat musiałem trafić. Już leci. I to chyba ten, który będę jechał. No, ja bym powiedział nawet bardziej, że to taki szynobus jest, a nie pociąg. czterdzieści kilometrów przejechane. Temperatura spadła, bo czuję, że jest chłodniej. Nadal jest fajnie. Licznik oczywiście okłamuje, bo pokazuje dwadzieścia cztery, bo się nagrzał od słońca. No i te widoki. Dam wam troszeczkę wyżej tym razem. No i patrzcie sobie, Jura. Fantastyczne miejsce. Jestem w Solothurn. Po mojej prawej stronie, a tam o, z prawej strony jest stacja kolejowa, ale ja jeszcze nic nie zobaczyłem. Jeszcze nie widziałem rzeki Aare, żadnych e, zabytków. Jest, która? Za dziesięć piąta. Patrzcie na to. Jaki fajny widoczek. I coś mi się wydaje, że właśnie tam jest starówka i tam będę teraz jechał. Zrobię rundeczkę I będzie akurat pięćdziesiąt kilometrów. Sorry, że pod słońce, no ale akurat jadę w tym momencie na zachód. Jeżeli dobrze widziałem, nazywa się ona Baseltor. No i wjeżdżamy w staróweczkę. O, bum. Całkiem ładnie. No i sporo ludzi się kręci, trzeba uważać. Jedziemy dalej. No, muszę przyznać, naprawdę przyjemnie. I w powietrzu unosi się zapach pieczonych kasztanów. Ło, ale tutaj wszystko tak naprawdę jest fajne do pokazania. Za pięć piąta, na wprost. Potem tutaj ta wieżyczka robi robotę. Tu chyba będzie zdjęcie na miniaturkę. Jest fontanna, co oznacza, że trzeba będzie sobie uzupełnić bidon. Ha, o ile sięgnę, ale są schodki. Ale czyściutka woda. Sięgnę? A, chyba starczy. Co tu się dzieje ciekawego? Co to za zbiegowisko? Halo? Zobaczymy, jak będzie starówka wyglądała od tej strony w świetle zachodzącego słońca. Dozwolone, dozwolone. Dobra, mogę jechać. Patrzcie, jak tu fajnie. Zawsze trzeba uważać. No ee, i zaraz dojdziemy jeszcze do fajnej bramy. I rundka po Solothurn. Fajna, ale no, zazdroszczę im takiego fajnego, dosyć spokojnego miejsca. Solothurn, jak widać, jest naprawdę bardzo miłym, przyjemnym, ładnym, ciekawym do obejrzenia miejscem. Polecam, zapraszam. Pewnie tu jeszcze kiedyś wpadniemy z Helgą. Widać, że tylko jest na rogu, nawet jak sobie teraz zerknąłem na mapę, to jest tylko z jednej strony to umocnienie, z drugiej już nie ma albo wyburzyli. W sumie tutaj jest też taki trochę róg od rzeki Aare, no ale ciekawe, ciekawe czy tam można wejść do tej wieży. I jedziemy na dworzec. Pokażę Wam jeszcze, jak się kupuje komórką bilety w Szwajcarii, korzystając z aplikacji S B B.
Wow. Chyba wjechałem na jakiegoś kasztana. I gdyby się okazało, że kamera już nie wytrzymała, jeżeli podobał wam się ten odcinek, zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał, włączcie dzwoneczek i do zobaczenia w następnym odcinku Krainy Yarpenna. Cześć! Dobra, i tutaj na szybko już wybrałem wam połączenie, żeby pokazać, jak to działa. Z Solothurn do Berna, siedemnasta dwadzieścia sześć nas nie interesuje, jedzie długo, jedzie trochę naokoło. Regio siedemnasta czterdzieści dziewięć do osiemnastej dwadzieścia sześć, trzydzieści siedem minut. Klikamy na to połączenie. Tickets od dziewięć dwadzieścia i teraz mamy dwie opcje. Dla mnie kupiłem sobie już bilet za dziewięć dwadzieścia i teraz tak, potrzebuję jeszcze biletu na rower. Mogę albo zrobić ten za dziewięć dwadzieścia, bo to jest połówka z racji tego, że mam upust, albo mogę pójść dalej i poszukać opcji bardziej dla mnie korzystnej. I tutaj jest na przykład na rower dzienna opcja za trzynaście franków, co w tym momencie nie jest wcale opcją korzystną, więc wracam do Libero dziewięć dwadzieścia, kupuję jeszcze raz, w razie jakby była kontrola i mam dwa bilety. Jeden dla mnie i połówka na rower. I teraz jak przyjdzie kontrola, mamy kod Q R, pokazujemy z dwóch biletów i gotowe. Idzie to zrobić szybko, nawet czasami jak się wsiada do pociągu, to dopiero się kupuje. I jedziemy na platformę dziewiątą, bo stamtąd będzie odjeżdżał pociąg do Berna. I tak jak podejrzewałem, jedziemy R B S-em.